Witajcie w kurniku Bożenki. Już od samego rana gorąco. Pokazują termometry 18 stopni, więc dzisiaj chyba będzie upalnie. W ogóle wiatru, piękne słońce. Także dzisiaj chyba zapowiada się piękny letni dzień. Idę szybciutko kurki otworzyć. Już, już, już. Już, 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 szybciutko. Szybciutko, szybciutko, proszę, pan Stefan pierwszy, pomalutku, bo... Co ty, Zosia, wracasz? Wracasz jajeczko składać? No co? Zaraz przyniosę ziarno, bo widzicie, miseczki nie miałam. Zostawiłam sobie miskę tutaj wczoraj i nie przyniosłam ziarna. Zaraz przyniosę ziarno i wodę. Bo kurki głodne, co? Na razie jakieś tylko robaczki zbierają, widzę, o. Takie muszki. Nieraz tak biegają śmiesznie za muszkami. O matko, jak ty kurzysz. Stefan. Twój kumpel jakiś tam już zaczyna piać.
Za czym ty tak biegniesz? No, za jakimiś muszkami. Uciekaj, uciekaj, Zosia. No idź, Stefan. Proszę bardzo. Do każdej wody. Przyniosłam jeszcze drugie poidło tutaj, żeby miały więcej wody, bo dzisiaj będzie gorąco. O, jak ładnie piją. Tamte jedzą zapalczywie, a te piją. Będziesz miała, Zosia, co brudzić, wiesz? No. Dwa takie poidła, proszę, proszę.
Po pierwszym szaleństwie, jakie jest, jak wypadną z kurnika, zwłaszcza Stefan, to teraz już spokój nastał. Jedzą sobie, piją. Zosia tam planuje jajko. I troszeczkę się uspokoiło. Tak. Znowu nie będziesz mogła się zdecydować? No, troszeczkę po szaleństwie porannym jest spokój zapanował. A sobie grzecznie moje kurki grzecznie sobie tutaj dziubią. Dynię im zaniosę, bo połowa została jeszcze, to niech sobie podziubią. Pesteczki zjedzą, miąższ, one tak lubią sobie mieć taką właśnie całą. Gdzie się pchasz, Stefan? No, już wam daję. No proszę. No. Lubicie dynię, nie? No. Troszkę pesteczek, później będziecie miały miąższ. One jak takim położę, to przez długi czas sobie tak podziobują, mają, kiedy mają ochotę, to sobie jedzą. Zaraz trawkę wam przyniosę. Stefan, ty też zjedz troszkę.
Już kurkom sałatkę dam, bo tutaj jeszcze taka ładna sałata jest. O, zaraz im tutaj to wyciągnę. Jedna, o, druga, trzecia. O, o, i takie sałatki dostaną. Taka sałatka to jest fajna, taka orzeźwiająca dla nich. No już, już, już. Już dostaniecie. Proszę. Sałatę uwielbiają. Lubicie arbuza, co? Dostały troszkę arbuza. Arbuz je troszeczkę ochłodzi, bo jest dzisiaj bardzo parno i duszno i gorąco. To takie orzeźwiające. Co? Co, czarnuszka? Co?
No co tam zgubiła ziemniaczka? Trzeba zjeść go. Stefan, tam ziemniak jest, proszę zjeść. Kapustka kiszona, co? Ale makaron dzisiaj jest to. Pierwszy idzie makaron. No zjedz, Stefan, ty też coś. Ale jesteś ważny kogut, co? No. Taki jesteś ważny kogut. Super. <laughs> Zosia, a ty to już przeszłaś samą siebie. Co ty zrobiłaś? Ona dwoma łapami na to skacze. Na to poidło. Matko jedyna. Co wy tu wyrabiacie? Zosia, znosiłaś już dzisiaj. No Stefan! No wlazł do miski i wysypał wszystko. Ja jeszcze jedno jajeczko. No, wysypał ziarno. A to sobie z tego zbiorę. Woda jest czysta. Wszystko jest w porządku. 5 pięknych jajeczek. Codziennie, prawie codziennie jest 5, cały czas. Odkąd zaczęły się nieść i niosą się już wszystkie, to praktycznie codziennie mamy 5 jajek. Rzadko się zdarza, że są 4, a 3, no to już bardzo rzadko.
Dostały ziarno, więc zajęły się ziarnem, a tutaj Jagoda jakieś wykopaliska prowadzi razem z Zośką, a Zośkę cały czas coś gnębi, bo <laughs> coś tam ciągle jękoli. A te kurki tutaj sobie jedzą ziarno. O, Jagoda doszła do wniosku, że też się trzeba posilić przed nocą. No i dobrze. I proszę, teraz Zosia wykopaliska prowadzi. Jakieś robaczki wyciąga. No i dobrze, moje drogie. To sobie już teraz tu siedźcie. Macie wszystko. Jeszcze tylko wodę wam zmienię na wieczór. No, przyniosłam świeżą wodę. No to Zośka już kombinuje. Oczywiście. Ale pić jej się chce, widać. No. Stefanowi nawet się chce pić, o. <laughs> Jak fajnie pije. Aleście przekopały tu. No, to już wam wystarczy teraz. Ziarno i woda. I wystarczy. Przyjdę tutaj o 9:00 was zamknąć tutaj w tej części. A na razie sobie pojedzcie.